Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri i zapraszam was do obejrzenia kolejnego już odcinka z serii Pokemon Soul Silver Randomizer Nuzlocke. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku dotarliśmy, znaczy dotarliśmy, wróciliśmy z powrotem do Mahogany Town, em, gdzie mm, ogarnęliśmy tą całą sytuację z tym nadawaniem sygnału z e, tego tutaj domku. No i cóż, w dzisiejszym odcinku e, na pewno postaram się mm, zdobyć kolejną odznakę, e, siódmą już z regionu Johto, także bardzo szybko i sprawnie nam to idzie. Cieszy mnie to niezmiernie. Mm, Więc z racji tego, że już e, tak daleko zaszliśmy w regionie Johto, postanowiłem dać szansę innym moim Pokemonom. Jak widzicie, obok mnie jest Yanmega. E, Jest tych Pokemonów troszkę więcej, także zaraz to na Team Recapie wszystko wyjdzie. Ja na samym wstępie odcinka zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, komentarza, w którym umieszczacie swoje propozycje imion dla każdego nowego Pokemona. Jak również zachęcam do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie, a tymczasem przechodzimy do Team Recapu. Na pierwszym miejscu w mojej drużynie jest Ninja na poziomie trzydziestym piątym z abilitką Titan Lance i z atakami Detect, e, Quick Attack, Pursuit i Ancient Power. Kolejnym Pokemonem jest Jessica na poziomie trzydziestym piątym z abilitką Sandvile i z atakami Earthquake, Slash, Dragon Rage i Dragon Claw. Kolejnym Pokemonem jest Fortuna na poziomie trzydziestym piątym z abilitką Inner Focus i z atakami Fly, Bite, Wing Attack i Astonish. Kolejnym Pokemonem jest Rain, który tu akurat się nic nie zmieniło, z abilitką Dump, trzymający Wise Glasses i z atakami Surf, Hypnosis, Double Slap i Submission. Kolejnym Pokemonem jest Timothy na poziomie trzydziestym szóstym z abilitką Static i z atakami Strength, Thunder Punch, Discharge i Thunder Wave. I ostatnim Pokemonem jest Bytomir na poziomie trzydziestym piątym z abilitką Flash Fire i z atakami Sand Attack, Ember, Quick Attack i Bite. Mm, także tak się przedstawia moja drużyna. Możemy sobie e, ruszyć już tutaj, zdobyć tą odznakę. Mm, Jak widzicie, jest to mm, sala typu lodowego, no ale raczej lodowego typu tutaj spodziewać się nie musimy. Aczkolwiek to może być różnie, także... Mm. Skitty na dwudziestym siódmym poziomie. Mm. Spróbujmy zrobić jej krzywdę Spearow, no to tutaj niech idzie Timothy. Ehm, z racji tego, że akurat mój ninja mógłby sobie nie poradzić. Huntail. Dobrze, no to Pursuit, a Quick Attack. Quick Attack. Ice Fang, ała.
Aha, no to mamy pierwszą śmierć. Dość niespodziewaną. Ninja. Ojej, no i ja sobie teraz zrobiłem. Miałem drużynę, która praktycznie mm, nie miała problemów. A tutaj w swoim debiucie, w swojej drugiej walce Ninja dokonał żywota. Może nie tak, może ładnie zróbmy yy, mu pogrzeb. Akurat, no, to był Pokemon, na którego postawiłem. Yy, długo go trenowałem, bo... Ojeny. No dobra. Mm, wejdźmy tutaj. Jak widzimy, Yanmega jest w swoim grobowcu. Długo go trenowałem. Mm, nie było to takie proste i łatwe, jakby się nam wszystkim mogło wydawać. Dobra, Shiftu niech idzie. Mm, chyba to będzie najlepsze rozwiązanie, szczególnie że on zna Kata, więc e, tego typu Pokemon będzie mi potrzebny. O jeny, no i tak, lodowa sala, mm, a tu akurat okazało się, że był Pokemon z lodowym atakiem, jakim był Ice Fang, mm, no ale trudno. E, żyje się dalej. Kiedyś ta pierwsza śmierć musiała nastąpić, prędzej czy później, mm, znając szczególnie moje szczęście. Do tego Bulbasaur, no to może zostańmy. Earthquake, dobra. I Muk, no to też zostańmy Earthquake, pięknie. Jessica sobie jakoś tam radzi. Ym, dobra, tu już mamy y, naszego, naszego y, lidera. Slash na dobitkę, pięknie. Y, Jessica jakoś tam... Ach, dobra, tutaj. Yy, Voltorb, no to Earthquake zdecydowanie. Yy, Grimer to też Earthquake. Yy, I Armaldo to też Earthquake, chociaż tutaj Protect nas troszeczkę zmylił. Yy, Slash na dobitkę i trzydziesty szósty poziom dla Jessiki. Mm, może zaufam. Reszta Pokemonów jest wyleczona, tylko Jessica praktycznie walczyła. Więc może nie będę się koniecznie cofał. Może bez tych Earthquake'ów akurat się obędę jakoś. Trzymajcie kciuki. Oby mi się udało. Mm, Pryce. Mm. Pokemony mają wiele doświadczeń w, swoich życiu, w swoim życiu. Mm, tak jak my to mamy zazwyczaj. E, I ja też. Mm, tak, widziałem bardzo dużo i przeżyłem w swoim życiu.
Tak, kiedy no jestem starszy od ciebie. E, pozwól mi pokazać, co mam na myśli. Mm, tak, trenowałem Pokemony przed, yy, przed twoim narodzeniem nawet. Mm, tak, nie przegrywam tak łatwo. Jestem Pryce, yy, zimowy trener. Mm, tak, pozwól mi zademonstrować moją moc. Okej, Dimitri versus Pryce. Mm, to jest sobie taki dziadzio, ale jak mm, doświadczenie pokazuje, ja nie mam zbytnio, yy, że tak powiem, yy, miłych doświadczeń z lodowymi yy, trenerami, szczególnie yy, liderami. Slowking, no to tutaj mm, Timothy. Discharge, nie będę ryzykował. O, widzicie, nawet przeżył ten Discharge. I Fearow, no to też zostańmy. Pięknie, jest, udało się. E, tak, jestem pod wrażeniem mm, tak, twojej siły. Um, twoją siłą mm, I know you will uh, overcome all life's obstacles. A, że no z twoją siłą jestem pewien, że mm, albo no ty możesz być pewien, um, że przejdziesz wszystkie życiowe przeszkody. Mm, tak, no i otrzymujemy Glacier Badge, czyli siódmą odznakę z regionu Johto. Bardzo mnie to cieszy. Um, tak, Special Stats of Pokemon. O, ta odznaka wzras- wzmacnia. Um, wzmacnia, wzmacnia, wzmacnia specjalny atak Pokemonów. Dobra, e, Shadow Sneak dostaliśmy, T M zero siedem. Mm. Przyda się Pokemonom duchom, ale no ducha mam jednego. Chyba jednego. Nie wiem, czy w boksie coś może być. E, niemniej jednak, no na pewno mam... E, aha, profesor Elm. E, na pewno tutaj ze sobą mam Shiftu. Mm, Dimitri, jak tam leci? E, dzwonię, ponieważ e, coś dziwnego wydarzyło się z nadawaniem radio. Mm, tak, e, mówią o e, zespole e, R. No dobrze powiedziałem, zespole R. Mm, tak, czy Dimitri, czy wiesz cokolwiek na ten temat? Mm, może Team Rocket powrócił? Mm, nie, to nie może być prawda. Ym, Tak, przepraszam, że ci przeszkadzam. E, trzymaj się. No i dobrze. Mm, wiemy, na czym stoimy. Coś jest z radiem. A więc um, siłą rzeczy pewnie będziemy musieli się wrócić do radia. E, na to wychodzi. A radio mamy w, w mieście, w mieście, w mieście. Mhm, dobra, Re, Re, Rage Candy Bar. Aha, czyli nie będziemy mogli ten. Um, nie będziemy mogli tutaj dalej przejść. Czyli jednym słowem musimy się wrócić do e, Goldenrod City. I tam się wróćmy. Tam się wróćmy. Jak widzimy, o nie, tu jest pełno rocketów. Mm, czyli racja. Mm, rokeci opanowali nas, y, opanowali ym, tą stację radiową. Tak, tylko że ja tutaj pewnie nie przejdę. Mm. Tak, bez uniformu. Gdzieś się zdobywało ten e, uniform, ale chyba już mi się przypomina gdzie. E, żeby zdobyć uniform, muszę chyba zejść ym, do tego przejścia podziemnego. I tam będzie chyba coś takiego, że mm, zdobędę w jakiś sposób ten y, uniform. O, właśnie, tu mamy gościa. New Contact, Recruit, Radio Tower Mission, Uniform. Tak, tutaj zdobędziemy ten uniform. Mm, Okej, teraz wyglądamy właśnie jak z Team Rocket. Zobaczcie, jaką mam czapę. Yy, no dobra. Mm. Znowu nie spojrzałem choroba na, yy, na timing. Nie wiem, o której godzinie zacząłem, ale no myślę, że już z dziesięć minut odcinka jest na pewno. Więc tak będę mniej więcej liczył. Yy. Dobra, idźmy teraz, spróbujmy wejść na górę. Tak, musisz być nowy, wyglądasz dobrze w uniformie Team Rocket. Przechodź. No i teraz mamy możliwość przejścia do góry. No i oczywiście nasze plany musiał zepsuć nie kto inny jak Darlo. Mm, hej, Team Rocket. Um, tak, przestańcie mm, odpieprzać jednym słowem. Yy, I, i no tak jakby no zakłopotywać, zakłopotać ludzi w tchórze. W tym sensie, no troubling, no to tak coś w tym stylu. Ha, mm, to ty, Dimitri? E, co ty tutaj robisz? Nie. E, Ym, tak, myślisz, że mm, jesteś teraz silniejszy, jeśli wyglądasz jak oni? Tak, ty głupcze. Mm, nie powinieneś nosić tego. Okej, no i oczywiście zdejmujemy teraz uniform. Mm, no i gościu y, zwątpił. Co? Ty? Y, ty nie jesteś nowy, mm, więc walcz ze mną. No i wsypał nas. Darlo nas po prostu jednym słowem wsypał. No ale trudno. Dwa Pokemony. Mm. Azumarill. Myślę, że damy radę. Slash, pięknie. I Gligar. No to też może zostańmy. Spróbujmy Dragon Clawem i Slashem. Pięknie. Ehm, tak, ty też jesteś silny. Ehm, hmm, mo możesz e, popsuć nasze plany. Ehm, tak, poinformuję resztę. Dobrze, oni poszli na górę. E, Darlo, hmm. Tak, próbowałeś być przebiegły. Hmm. Tak, typowy pomysł takiego, no, głupka i w ogóle. Nieważne. Mhm. Dragon Tamer, co, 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 co? Ym, jakie to było imię? Ym, tak, muszę pokonać tego Dragon Tamera. Ym, jakby to było imię Lance. Ym, po tym będzie twoja kolej, bądź gotowy. No dobrze. Darlo, jak widać, ma ambitne plany ym, pokonania samego czempiona. Dobrze. Mm, no ale to raczej tak łatwo mu nie przyjdzie. Mm, powiedzmy sobie szczerze. Bidoof. Yy, oczywiście tutaj levele są dużo, dużo niższe, jak widać. Mm, Cherubi. Jessica sobie tutaj świetnie radzi. Wynaut. Ho! Dobrze, że mu się nie zostało chociaż jedno H P, bo by nas kanterem rozdupcył. Dobrze, podejdźmy tutaj do tego, bo przecież nam się oczywiście musiało zbugować. Electrode, no to Earthquake zdecydowanie, pięknie. Wbijemy trzydziesty siódmy poziom i zmienię sobie Pokemona. Jessica sobie odpocznie. Um, tak, tu mamy kolejnego przeciwnika. Um, dwa Pokemony. <laughs> Wynaut, dlaczego? Tak, dobrze Jessica, brawo. I Diglett. Um, dobrze. Jessica, odpoczywasz, bo tutaj te Wynaut'y mogą mnie wykończyć. E, niech idzie może Fortuna. Dobrze, kolejny przeciwnik. Hmm.
Bagon. Mm, I Dewgong, no to nie. Tu musimy zmienić na Timothy. Nie ma co ryzykować, bo tutaj pójdzie jakaś Aurora Beam albo cokolwiek. I może być problem. Eee, Vulpix, Vulpix. Dobrze, zostańmy Fortuną. Mm, Wing Attack, brawo. Brawo Fortuna. Mm, czy my tutaj coś mamy więcej? Nie, możemy iść na górę. Mm, jak widać, tu są jakieś laptopy. Ehm, dobrze, wejdźmy sobie tutaj. Charmander. Mm, to bez problemu. Shinx, no to tu już jest troszeczkę większy problem. To jest Pokemon elektryczny, nie będziemy ryzykować. Spearow, no to z powrotem Fortuna. Mm, Wing Attack w zupełności, Bellsprout tak samo. E, I to by było na tyle. Tu mamy jakiegoś naukowca. Trzy Pokemony Cubone. To, o, ho, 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 ho. No nie tak, nie takie hop siup. E, Geodude. Mm, Geodude. To może Shiftu? E, może Shiftu, może Shiftu. Shadow Sneak. Prawie. Nightshade. Prawie. I Shadow Sneak. Dobra. Shellos. No nie mam Pokemona teraz trawiastego. I to jest ten y, ból. Dość spory. Yy, no jednak Ananaseusz robił robotę w takich przypadkach. Dobra, zawalczmy sobie tutaj jeszcze. O, Drifblim. To tutaj bajcik z zupełności. Mm, dobra. trzydziesta, trzydziesta szósta, trzydziesty szósty poziom. Eee, Okej. Okay. Mm, żeby tutaj wejść, musimy mieć e, kartki. Nie kartki, tylko kartki. Czyli klucz. <laughs> Dobra, bo mi się już zbiera na żarty głupie. Idziemy na górę. Mm. Dobrze, tu mamy kolejnego przeciwnika. Yy, trzy Pokemony Smeargle. Mm, no to raczej nie są jakieś... Mm, wy... Ale nas to ominęło. Ale nas to ominęło. Fucking shit. To po prostu mógł być koniec fortuny. To mógł być koniec fortuny. I dobrze, że ja użyłem tego flya. Ewidentnie dobrze. Yy, bo no to by mogło być naprawdę niezbyt przyjemne. Okej. Wobbuffet. Jeszcze samica. Eee.
Dobra, ryzykuję bite'em. Mam nadzieję, że Fortuna ma na tyle siły, że tego Wobbuffeta zabije. <laughs> Nie Counter. Flinch. Fortuna. Dobra, Finneon. No to ten Finneon już nam nie zrobi jakiegoś wielkiego problemu. Szapet tak samo. Eee, ale znowu byłem blisko. Znowu byłem blisko. Przecież ten Counter... Albo Counter, albo nawet yy, ten drugi, zawsze zapominam. Mirror Shot, czy jakoś to się tam nazywa. Mm, nie Mirror Shot, Mirror Coat. Yy, no to przecież by mnie rozdupcył w momencie. Dobrze, może Bytomir teraz niech idzie na pierwsze miejsce. Każdy powalczył. Yy, powiedz, że ty masz ten card key. Dyrektor, tak, ty jesteś dyrektorem. Ym, co, co, co? My zadecydowaliśmy nadawać wspaniałe show y, od y, Team Rocket. Y, wszyscy. Mm, I don't want to hear you complain. A. Nie mam zamiaru jakby słyszeć twoich narzekań. Tak, po prostu rób swoją robotę. Mm, yikes. Um, tak, jestem zajęty. E, Kim ty jesteś? O nie, to ty znowu, Dimitri. Petrel oczywiście. Nie, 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 nie. Mm. Tak, jakby naśladowałem tego dyrektora. Mhm. Tak, do całego regionu, aby no jakby wzmocnić Team Rocket. Um, tak, tym razem się nie cofnę. Um, tak, pokaż, no dasz się, daj się wszystko w tym sensie. Give me what you got. sześć na sześć. Nuzlocke. Dobrze, że jest Bytomir. Jedziemy z Emberem po fake outie. Psyduck. No to Timothy. Mm. Thunder Punch, pięknie. Timothy trzydziesty ósmy poziom. Vibrava. No i tu mamy mały problem, bo nie mam żadnego Pokemona mm, lodowego, albo nawet ruchu lodowego. Więc po prostu Rain, Luxray, no to Jessica z Earthquake'iem, pięknie. Nidorino, zostajemy. Earthquake, pięknie. Finneon, no to zmiana nawet na Shiftu. Próbujemy Shiftu. Night, Nightshade. Nightshade i Shadow Sneak. Brawo. Dobra, udało się. Posłuchaj uważnie. Mm.
Aha, czyli my jakby mówi, że zamknęliśmy prawdziwego mm, dyrektora w podziemiach, w jakimś tam e, magazynie. Tak, e, na końcu Goldenrod Tunnel. Mm, jestem dobrym gościem. E, dam ci basement key, mm, tak, żeby się tam dostać. Em, tak, weź to. No i otrzymujemy basement key. E, dobrze, bardzo dobrze. Czyli tutaj na chwilę obecną nie mamy czego szukać. Mm, musimy się stąd wycofać. I jak się wycofamy, to przy okazji sobie podleczę Pokemony. Mm, jak pięknie ten Flareon wygląda, to naprawdę fajnie to wygląda, fajnie. Ym, Okej, leczymy się szybciutko i spadamy. Spadamy, kochani, spadamy do po tych podziemi, bo chciałbym, ale to tu w sumie chyba są te podziemia. Też. Też się możemy tu tędy prze, przedostać. Ym, tak. Okej. Okay. Spróbujmy tu tędy, bo może to tu tędy się dostaniemy. Ym, nie, to nie o te podziemia chodziło. Dobra. Czyli jednak y, mój błąd. To nie tutaj. Idziemy sobie z powrotem mm, do tych prawdziwych podziemi. Ym, to już wiem chyba, gdzie to jest. Dobra, to chodziło o to miejsce. A, i tu się pojawia taki monogirl. Okej. Mm. Ym, członkowie Team Rocket w czarnych strojach mm, rozbiegli się dookoła. Mm, jestem ciekawa, o co chodzi. Ym, tak, no. Rozprawiasz się z nimi? Mm, tak, imponujące. E, tak, musisz być w stanie zmierzyć się z legendarnym Poke... Haha, nieważne. E, muszę już iść. Dobrze. Kimono Girl w swoim stylu e, odchodzi dalej. Ja muszę sobie wziąć łyczka, bo mi już zaczyna zasychać troszeczkę w gardle. Moje gardło ostatnio jest znowu dosyć y, mocno eksploatowane. I obawiam się, żeby to mi się źle nie skończyło. Dobrze, i to jest to miejsce. Basement Key oczywiście nas e, wpuszcza tutaj. Mm.
Ehe, dobra, czyli jesteśmy tu. No i Tarlo, no musiałeś tu przyjść. Em, poczekaj. Mm. Mm. Co? E, to, co ci powiedziałem wcześniej, mhm, was to deceive you. Mm, coś tam zrobiło. Um, mhm. Tak, e, pomyślałem, że jeśli no, zrobię ci ogon, w sensie, że będę ci śledził, doprowadzisz, to doprowadzi mnie do Lensa. Mm, tak, on się no jakby no nie popisuje, nie pokazuje, nieważne. Ym, planowałem pobić cię po Lensie. Mm, tak, ale skoro tutaj jesteś, tak, odpłacę się za swoje długi. No dobrze, Dimitri versus Darlo, dość niespodziewanie i myślę, że ta walka zakończy ten odcinek. Pięć Pokemonów. Politoed. No Bytomir to nie jest najlepszy pomysł. Niech idzie Timothy. Niech idzie Timothy. Discharge, ale fajnie by było, jakbyś Timothy trafiła, brawo. Um, Toxic Rogue, no to Fortuna. Chociaż na Toxic Rogue'a najlepszy to by był e, akurat psychiczny Pokemon, ale okej, dajemy radę. Voltorb, no to Jessica. Earthquake, brawo. E, Roselia. No to w końcu Bytomir będzie mógł się tutaj pokazać. Toxic Spikesy. E, Breloom to też zostańmy. Okej, Force Palm. Ale Emberek pięknie daje radę. Tak, nie rozumiem. Um, tak, czyli na to wychodzi, że Lance mówił prawdę, e, że mm, tak, nie, jakby nie traktuje swoich Pokemonów no, mm, odpowiednio. Miłość, zaufanie. Um, tak, e, czyli naprawdę jestem wobec nich aż no tak pusty, w sensie, no, no nie mam tego, tych emocji. Mm, tak, no, że no one zatrzymują mnie od zwycięstwa. E, po prostu tego nie rozumiem. Mm. Ale to się nie zakończy tutaj. Nie teraz. Nie, po, nie przez to. Mm, nie poddam się. Um, nie poddam swoich marzeń o zostaniu najlepszym trenerem na świecie. No i dobrze. Keep your dreams. Um, dobrze, niech tak będzie. Z Flareonkiem sobie tak staniemy obok.
Ehm, nie wiem, czy jest pół godziny odcinka. Tak mi się coś wydaje, że możliwe, że będzie coś koło pół godziny, najwyżej będzie dwadzieścia pięć minut, dwadzieścia siedem. E, never mind. E, w każdym bądź razie no, będziemy coś blisko tego. Jesteśmy w podziemiach mm, Goldenrod City. E, tutaj gdzieś będzie na pewno mm, ukryty dyrektor całej, całego tego radia. Musimy go oczywiście uwolnić. Team Rocket znowu zaczął nadawać, tym razem bezpośrednio z radia, więc mają dużo szerszy zasięg i to może naprawdę narobić wiele kłopotów, więc musimy ich powstrzymać przed tym. Wcześniej oczywiście zdobyliśmy siódmą już odznakę z regionu Johto. Mm, dzięki temu no, mamy już prawie że otwartą drogę na ligę, bo została nam się jedna odznaka smocza, z tego co dobrze mi wiadomo, i będziemy mogli ruszyć na ligę, a potem do regionu Kanto. Także bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. Ehm, no cóż, na dzisiaj to by było na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka, dziękuję Wam za wszelkie komentarze, subskrypcje i oceny. I oczywiście jeśli podobał Wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, w którym umieszczacie swoje propozycje imion dla każdego nowego Pokemona. Jak również zachęcam do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło, na razie i cześć.